Witam Was bardzo serdecznie, kochani, z tej strony Marcellus i zapraszam Was na materiał poświęcony Rainbow Six Siege. Dzisiaj skupię się na podsumowaniu kwalifikacji do Challenger League sezon 10, jak również zajmiemy się podsumowaniem tego, co stało się na polskiej scenie w ciągu dwóch ostatnich lat, dlaczego jest teraz taka zapaść i totalny regres, jeżeli chodzi o polską scenę R6 i polskie drużyny. Dzisiaj w tym materiale to sobie poruszymy. Wiem, że kilka osób, czy bardzo dużo osób czeka na materiał związany z Chrisem Deutschmanem Borowskim i tego, co wyczyniał w ostatnich miesiącach, jeżeli chodzi o moją osobę, Twittera i media społecznościowe. Taki materiał się ukaże, bo taki materiał trzeba zrobić, natomiast w tym momencie nie mogę tego zrobić z racji działań podjętych poza internetem. Ten człowiek po prostu uciekł i jak tchórz po raz kolejny. Pierwszy raz uciekł, kiedy Pakt dostawał wpierdol w każdym praktycznie meczu w sezonie 9. Uciekł od drużyny, bo po prostu się nie nadaje do tego, żeby drużynę prowadzić, nie ma pojęcia o R6 i o tym, jak to powinno funkcjonować. Drugi raz uciekł, kiedy okazało się, że wszystkie materiały, które umieszczał na Twitterze i innych stronach społecznościowych, były po prostu kłamliwe, fałszywe i oczerniały moją osobę, szkalowały, kiedy okazało się, że jednak coś mu za to grozi. Również uciekł jak tchórz z podkulonym ogonem. Obecnie na Twitterze reklamuje się jako największy zadymiarz polskiej sceny R6. Uważam, że nie ma czym się chwalić. Wręcz jest to dla mnie wstyd i po prostu żenada, że tak się ktoś reklamuje. Były trener Paktu, osoba, która była niby poważna, reklamuje się jako największy zadymiarz polskiej sceny R6. Uważam, że jest największym idiotą i tchórzem polskiej sceny R6 i wszystkie osoby, które z nim grają lub będą grały lub będą chciały współpracować, powinny się 10 razy zastanowić, czy jest sens i warto w ogóle z taką osobą wchodzić w jakiekolwiek relacje, bo uważam, że nie warto, bo to psuje tylko i wyłącznie wizerunek osób, które z nim grają, grały i będą grać, jak również szkodzi po prostu polskiej sceny R6, ale o tym będzie osobny materiał, w którym się dokładnie odniosę i pokażę Wam, na jakiej to zasadzie działało i jak to się skończyło. Tak więc o tym w innym materiale, w innym czasie. Dzisiaj kwalifikacje do 10 sezonu Challenger League 2019. Format został zmieniony, były 4 turnieje kwalifikacyjne na zasadzie BO1, z których wygrany wchodził bezpośrednio do CL. Niestety żadna polska drużyna do tego sezonu 10 się nie zakwalifikowała, nawet nie była w półfinale, nawet nie była w ćwierćfinale. Także obecnie bardzo odstajemy od drużyn z Europy pod względem poziomu gry, organizacji, jak również wzajemnych relacji. I nie zmieni to fakt, że Safe gra w Prolidze i nie zmieni to fakt, że Auer gra w zagranicznym miksie, bo to jest tylko i wyłącznie indywidualny wysiłek tych graczy, a nie sukces polskiej sceny. Tego sobie tutaj nie przyprawiajcie, bo to jest śmieszne i żałosne. Ci ludzie pracują sami na własną swoją siłę i dzięki temu grają w zagranicznych zespołach. Tak więc tutaj nie mają oni żadnego wpływu na rozwój polskiej sceny, polskich drużyn, no bo po prostu nie mają i mieć nie będą. Więc tutaj to zostawcie im jako ich indywidualne sukcesy. Co się zatem stało, że w ciągu 2 lat zmarnowaliśmy potencjał oraz hype na R6 w Polsce? Dlaczego 2 lata? Bo 2017 rok był rokiem, w którym polskie drużyny, polscy zawodnicy odnosili bardzo wiele sukcesów. Jak wiecie, był to rok, kiedy o mały włos nie awansowaliśmy do Proligi, ale niestety zakończył się ten rok i my zaliczamy mocny regres, jeżeli chodzi o polską scenę, o polskie drużyny, o polski poziom gry. Co na to wpłynęło? Jest bardzo wiele elementów, o których Wam tutaj powiem i z pomocą mi na pewno przyjdzie tutaj wpis menadżera Paktu, bardzo szczera wypowiedź pana Kurzawskiego, która obrazuje, jak wyglądają profesjonalni polscy zawodnicy lub ci, którzy nimi chcą być. Osobiście pana Kurzawskiego bardzo szanuję i cenię za to, co robi dla polskiego e-sportu, tym bardziej ta wypowiedź bardzo wiele pokazuje, jeżeli chodzi o polską scenę i ludzi. Jest to bardzo szczery wpis, który został napisany przez osobę, która była tam w środku, która dobrze wie, jak to wyglądało. Pokazuje on bezpośrednio, jak wygląda ich podejście oraz zaangażowanie w organizację, treningi i grę zawodników. Z perspektywy osoby, która dała swoje serce, swoje pieniądze i czas dla tych zawodników, dla tej drużyny. Myślę, że w dużej mierze przekłada się to również na inne zespoły, bo jeśli byłoby inaczej, to choć jednego mielibyśmy przedstawiciela w sezonie 10 w CL. I nie przemawia do mnie argument, że poziom drużyn w Europie się podniósł. No i dobrze, no i podniósł się, no i co z tego? Jeżeli poziom drużyny się podnosi, to również my powinniśmy podnosić swój poziom gry. Niestety my jesteśmy w regresie, jeżeli chodzi o grę. Nie ma pomysłów, nie ma ambitnych ludzi, nie ma organizacji, dwie aktywne organizacje, które coś starają się zrobić. Pakt była chyba najbardziej taką opłacalną organizacją, która mogła coś zmienić. Niestety podejście zawodników zniszczyło całą tą perspektywę. I tak jak ja twierdzę, wyniki określają to, czy robimy coś dobrze, czy źle. Wyników, jeżeli chodzi o kwalifikacje do 10 sezonu, nie ma. Więc jeżeli nie ma wyników, znaczy, że coś jest źle robione. Dlatego odstajemy od drużyn europejskich znacznie, jeżeli chodzi o poziom gry. Ale do rzeczy. Jeżeli chodzi o ten wpis, pokazuje on jasno, po pierwsze, brak zaangażowania ze strony zawodników. Cóż, lenie pierdzący fotel gamingowy, chcący zarabiać za to pieniądze, nic nie dają od siebie. To jest Taka myśl, która wynika z tego braku zaangażowania, brak treningów. Bo po co trenować, skoro jesteśmy najlepsi w Polsce, grając na goldy lub boostowane platyny, przynajmniej do Master League 2019, kiedy najlepsza polska drużyna, mistrz Polski, przegrał w finale na jednotygodniowy miks. To też pokazuje, jaka jest jakość zawodników gry oraz organizacji i taktyk, które stosowane są podczas gry. Brak profesjonalizmu. Wystarczy przeczytać fragment na temat tego, jak drużyna podeszła do tematu zakończenia współpracy z organizacją i w jakiej formie to zrobiono. Zero szacunku dla osoby, która im płaci. Tak właśnie zachowują się dzieci, a nie gracze, którzy robią z siebie profesjonalnych. Tak to wygląda. To jest po prostu żałosne. Kolejny element, brak komunikacji. Tutaj sobie zwróćcie uwagę na opis sytuacji z Safesem. Bardzo mnie ten opis zaskoczył. Powiem szczerze, że zastanawiałem się, o co chodzi tak naprawdę, nie? Jaki ma stosunek gracz do swojego pracodawcy. Dla mnie to jest totalna dziecinada i naprawdę ceniłem cierpliwość pana Kurzawskiego, że wytrzymywał z takimi ludźmi w drużynie, jeszcze im płacąc. Kolejny element. Organizacja ma pomagać i ułatwiać. Piękne słowa i tak to powinno działać, ale komu ma pomagać, jak gwiazdom nawet się trenować nie chce? I tutaj się odniosę indywidualnie. Płaczecie, że w Polsce nie ma organizacji, które w profesjonalny sposób zajęłyby się zawodnikami, a jak jest, to totalnie olewacie swoje obowiązki, pokazując, że nie warto inwestować w R6 w Polsce. I to jest prawda. Poza kilkoma wyjątkami nie donosi się do grania na wysokim poziomie, do tego, żeby zachować się jak profesjonaliści i brać za to pieniądze. I ten wpis bardzo to dobrze prezentuje. Kolejny element, trener Deutschmann. Choć nie ma go w tym wpisie, pewnie nie był wart wspominania, to ja dorzucę swoje dwa grosze. Dzięki temu trenerowi zaliczyliśmy najgorszy sezon w CL w sezonie 9. Najgorsza drużyna na świecie, z najgorszym bilansem na świecie. Na kolanach wydymani, równo praktycznie przez każdy zespół. Będąc najgorszą drużyną, grając najgorszego Rainbowa, bez żadnego pomysłu, bez żadnych taktyk, widać był totalny brak pomysłu na grę. Po czym oczywiście trener uciekł jak tchórz z tonącego statku. Niestety tak to właśnie wygląda. Zamiast skupić się na zespole, to jednak zaczął brylować w mediach społecznościowych, tworzyć fake konta, wyzywać, prowokować, trzymając rynsztokowy poziom wypowiedzi. Dlatego ja, tak jak powiedziałem na początku, wstydziłbym się zatrudnić taką osobę gdziekolwiek, a tym bardziej z nią grać w drużynie. Tak więc jeżeli chodzi o ten wpis, jest on bardzo praktyczny dla mnie i nie stworzyłem go ja, ale osoba, która miała z tymi ludźmi do czynienia na co dzień.
I całe szczęście, że nie stworzyłem go ja, bo by było, że Marcellus znowu tworzy jakieś fantasmagorie, a tutaj proszę, jest idealny przykład na to, jak wyglądają zawodnicy na polskiej scenie od środka, ich zachowania, podejście do pracy, treningów i gry, a potem po prostu płaczą, że nie ma kto się nimi zająć, oni są tacy fantastyczni. Otóż nie. Jakby byli tacy fantastyczni, to myślę, że pan Kurzawski kontynuowałby przygodę z dywizją R6, zmieniając po prostu kilku zawodników, ale on już tego nie chce po prostu robić. To, co można zaobserwować po 2 latach polskiej sceny R6, czyli 2017-2019, to jest mega toksyczność zawodników, arogancję, brak pokory, szacunku do innych, w tym organizacji, które im płacą, co jest kluczowe. Dla mnie brak zaangażowania w pracę nad grą, brak zaangażowania w pracę nad tym, aby być lepszym zawodnikiem, co przekłada się na kompromitujący poziom i wyniki. Dodatkowo oczywiście to, co jest w polskim piekiełku najlepsze, szantaże, wyzywanko i kompromitujący brak wiedzy na temat R6 i jej działania. Tak to niestety wygląda. Jeżeli chodzi o mnie, to pamiętacie te osoby z podcastów, tutaj macie zdjęcie umieszczone, miały tworzyć nową jakość na polskiej sceny. No więc gdzie oni teraz są? Tak naprawdę promowały się kontentem związanym z moją osobą, bo nic nie mają oni do zaoferowania, atakując mnie w sposób, który wymagał mocnej interwencji poza światem netu, w którym żyją. Tak więc te osoby, które tak się mocno promowały, że będą zmieniać polską scenę, niestety nic w tym kierunku nie zrobiły i nagle zniknęły. Nie ma podcastów, nie ma ludzi, nie ma gry, nie ma wyników, nie ma nic, zero, zaorano. Kolejny element, brak Ligi R6, o której też mówiłem, że wywali się po 2 sezonach. To wina nie tylko organizatorów, którzy nie raz, nie dwa pokazali, że nie mają jaj, aby cokolwiek robić w temacie porządnych regulaminów, pokazywania meczy, komentowania czy pisania artykułów przez redaktorów bez matury. Profesjonalne i promujące R6 to nie było, ale to również, a może przede wszystkim wina całej zamkniętej sceny brandzlujących się wzajemnie do siebie kilku osób. Niestety jest to zamknięta bardzo scena i bardzo negatywnie to ostatecznie na nią wpływa, bo wynik jest jaki jest. Gdzie są te osoby, które miały tworzyć mega super społeczność, rozgrywki, ligi itd.? Mega znawca i komentator Marciu, który ma w 4 literach udzielanie się w tworzeniu społeczności i wiecie co? Wcale mu się nie dziwię. Wcale mu się nie dziwię, że nie chce w tym brać udziału. Wcale. Ja rozumiem jego decyzję i ją szanuję. Ale gdzie jest trener roku Deutschmann, gracz trzechlecia Magic, kromka społecznik, który społecznie buduje polską społeczność? Gdzie jest matematyk Sierra, który totalnie się ośmieszył na ostatnim Master League, twierdząc, że strój na scenie jest ważniejszy niż dobry regulamin?
Gdzie inne osoby, które miały budować społeczność polską? Igorex, Suchy, Vibe i inni gwiazdorzy podcastów. Gdzie oni są? Gdzie te zmiany i rozgrywki? Zakładacie nadal śmieszne medale na szyję i okulary przeciwsłoneczne, bo tylko na to was stać. Niestety, nie będę już mówił o sprawie Mephisto, czy banowanych zawodników na ESL za oszukiwanie, czy używanie exploitów i boostowanie się wzajemnie rang na streamach, bo nie ma to żadnego sensu. Bo dalekie jest wam pojęcie po prostu uczciwości od tego wszystkiego, tak? Kolejny element, który ja zauważam, to jest brak świeżej krwi, graczy, brak sukcesów, brak ligi, brak lig juniorskich, brak pomysłu, jak to zrobić, jak również, a może przede wszystkim brak osób, które by się w to kompletnie zaangażowały i miały dobry pomysł, nie patrząc na własny interes, jak to było do tej pory, ale na to, co budują, mieć wizję, perspektywę i konkretny plan rozwoju. Polskiej sceny nie ma tego. Od 2 lat to jest regres, totalny regres i zapaść. I nic tutaj się nie zmieni, podejrzewam, bo nie macie pojęcia, jak to zrobić, tylko i wyłącznie zależy wam na własnym, indywidualnym sukcesie. Dużo mówicie o budowaniu społeczności, na przykład Kromka, ale nic w tej kwestii nie robicie. Żadnych pomysłów nie ma. Po prostu. Osoby, które chciały to robić, zostały zniszczone, bo kilka osób chciało się wybić, a ich obecność przeszkadzała, bo byli lepsi, mając charakter, wiedzę i chęci. Takie osoby zostały bardzo szybko zniszczone przez takie osoby jak Husar i inne, tak? Tutaj nie mam żadnych wątpliwości. Niestety polska scena to kilku dzieciaków, którzy myśleli, że osiągnie sukces nic nie robiąc, tylko pierdząc w fotel i grając w gierkę. A tu rozczarowanie i frustracja. Brak wyników, brak organizacji, brak kasy, społeczności nie ma, wieje z lewa i prawa rynsztokiem, więc co robimy? Powyzywajmy Marcellusa, ten temat zawsze jest chwytliwy. Polska scena to syf. Taka jest prawda i sami go stworzyliście i nic nie osiągniecie, a 2019 rok jest jej końcem. 2019 jest jej końcem. Czekacie na Master League 2019 październik i znowu się okaże, że miksy zagraniczne was po prostu pojadą. I tyle. I tak to właśnie będzie wyglądało. Gracze profesjonalni są słabi, poza kilkoma wyjątkami, a profesjonalne organizacje są tak naprawdę dwie. I tak ja szanuję i podziwiam osoby, które wydają pieniądze na to, aby sponsorować takich nierobów internetowe beztalencia. Naprawdę podziwiam tych ludzi i nie wiem, ile mają w sobie cierpliwości i pasji, żeby dawać pieniądze na takich ludzi, którzy nic nie osiągnęli na arenie międzynarodowej. Nic. Po prostu nic.
Dodatkowo, co jest dla mnie typowym zachowaniem słabym, swoją postawą i zachowaniem zrażacie ludzi oraz organizacje, patrz przykład menadżera Paktu, i możliwości, które oni wam dają, pokazując totalną dziecinadę, a nie profesjonalizm. Dlatego nic tu nie będzie. Pogrzebaliście polską społeczność swoim zachowaniem i nadal to robicie, robiąc typu reklamy największy zadymiarz na polskiej scenie R6. I się śmiejecie z tego, bo to jest bardzo śmieszne. Tak, bardzo śmieszne, ale jesteście tak krótkowzroczni, że nie widzicie, jak to wpływa na polską scenę, jej rozwój, jej zapaść. Bo nikt nie przyjdzie z pieniędzmi. Wystarczy, że zadzwoni do pana Kurzawskiego i się zapyta, czy warto wchodzić w R6 w Polsce, dawać pieniądze na organizację. Wystarczy, że do niego zadzwoni taka osoba, już wszystko wie i wie, że nie warto. Po prostu nie warto. Ja osobiście zawsze mówiłem prawdę podpartą faktami. Chciałem dużo zmienić i miałem pomysły, które leżą u mnie na biurku. Ale cóż, ludzie woleli słuchać chorych ludzi typu Husar i innych. Teraz nie macie nic. Tylko jakichś śmiesznych pajaców w okularach przeciwsłonecznych i medalach z 2017 roku, które uciskają i tak dopływ krwi do mózgu, że czasami po prostu nie wiedzą, co mają powiedzieć. I to jest mega śmieszne dla mnie. Obecnie jest mega śmieszne, a dla polskiej sceny jest to po prostu tragiczne. Ja osobiście, Marcellus, chciałem, aby powstała profesjonalna drużyna złożona z ludzi na poziomie i z pasją wspierana przez psychologa sportowego, który przygotuje pod tym względem graczy, trenera, który przygotuje zagrywki, taktyki i różne inne rzeczy związane z tym tematem, ale niestety obecnie tego nie widzę. Totalna zapaść, regres, dziecinada. Nic więcej na polskiej scenie nie można wyciągnąć obecnie. Może pojawi się zawodnik, który będzie prowadzony odpowiednio i nieubabrany w wypaczonym towarzystwie wzajemnie brandzlującej się społeczności, całkowicie rynsztokowej ekipy, która mieni się profesjonalną, a taką po prostu nie jest i nigdy nie będzie. To jest żałosne, to co zrobiliście od 2017 roku, kiedy naprawdę był hype, była szansa, żeby stworzyć coś fajnego w Polsce. Ten materiał tak naprawdę pokazuje mega negatywne podejście do gry i innych ludzi, osób, które chcą się z tego utrzymywać i być profesjonalni. Taka jest polska scena, mega negatywna. Dlatego wam do bycia normalnymi ludźmi bardzo wiele brakuje, a co dopiero do tego być profesjonalistami. Niestety nie pokazaliście tego ani raz. Ani raz. Na koniec w dwóch ostatnich materiałach, które przyglądałem, które był Kromka, powtarza to, co wyśmiewali, to, co wyśmiewał a inni wyzywali to, o czym mówił Marcellus. Więc proszę cię, abyś się zastanowił nad tym, jakim jesteś człowiekiem, bo to w końcu nie wiem, czy mam rację, czy jej nie mam. Bo jak mam, to sobie sami zaprzeczacie, a jak jej nie mam, to również sobie zaprzeczacie. Kwadratura koła, którą samo stworzyliście, wpadliście w bezmózgowo, krytykując wszystko, co robiłem i komentowałem, nawet jak miałem rację. I to jest też, pokazuje mi, jak to wszystko wygląda, tak? To, co ja mówiłem na przykład o Master League regulaminie, wyśmiewaliście w momencie, kiedy były te rozgrywki. Teraz nagle mówicie, że był zły regulamin. To jest żałosne, po prostu żałosne. Jaką prawdę bym nie powiedział, to będziecie ją negować ze względu na to, że powiedziałem to ja, Marcellus, robiąc z siebie idiotów i kretynów. Wtedy tak to wygląda. Na koniec, podsumowując, zapamiętajcie jedno. I tylko dobra gra, sukcesy, atmosfera i pomysły mogą was wywindować wyżej. Ale niestety w polskim syfie, który sami stworzyliście, nie jesteście w stanie tego zrobić, bo nie macie na to żadnej odwagi. Oprócz małych oczywiście wyjątków, które nie wpłyną w żaden sposób na rozwój i poziom polskiej sceny, jak również na budowanie zdrowej społeczności, co już widać. Co już widać. Niestety tak to wygląda, jest mi przykro, ale to, o czym możemy powiedzieć dziś, to jest brak sukcesów polskiej sceny R6, brak sukcesów polskich drużyn w ostatnich 2 latach. Żadnych sukcesów. Tragiczny poziom gry, tragiczny poziom zaangażowania, tragiczny poziom, jeżeli chodzi o wzajemne relacje i budowanie czegokolwiek normalnego, brak ligi, brak lig juniorskich, brak innych elementów, które są ważne dla rozwoju drużyn czy indywidualnie graczy. Zapaść dla mnie osobiście nie jest to żaden dramat, bo to było do przewidzenia, ale smutno się na to patrzy. Obserwuję tą polską scenę praktycznie od początku, więc myślałem, że coś z tego będzie, ale niestety, jeżeli dzieci się biorą do czegoś, co je ostatecznie przerasta, to tak to niestety wygląda. No nic, ja na dzisiaj kończę. To było moje podsumowanie, jeżeli chodzi o to, co się wydarzyło w ostatnich 2 latach, Challenger. I myślę, że tym podsumowaniem zakończymy sprawy związane z R6 w Polsce. Oczywiście materiał o Deutschmanie będzie w momencie, kiedy będę mógł go zrobić. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do komentowania tego, jak Wy postrzegacie polską scenę, polskie drużyny, polskie sukcesy lub ich brak. To oczywiście jest moja opinia Marcellusa i tak to widzę. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia na moich streamach, na Mixerze, gdzie promujemy sobie R6 i zapraszam również do polskiej grupy wsparcia Rainbow Six Siege, gdzie na luzie i z pełną dozą optymizmu, jeżeli chodzi o grę, rozmawiamy sobie o różnych jej aspektach. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!